drugiego października w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego w Kozienicach zorganizowana została konferencja prasowa dotycząca budowy przeprawy mostowej na rzece Wiśle łączącej powiat kozienicki z powiatem garwolińskim.
Szanowni Państwo, serdecznie Państwa witam w Kozienicach w Starostwie Powiatowym. Spotykamy się kolejny raz w gronie poszerzonym, by doprecyzować warunki albo wstępnie uszczegółowić budowy przeprawy mostowej łączącej już w szczegółach Antoniówkę Świerczowską ze Świerczami Górnymi. Inwestycja na terenie gminy Maciejowice, Kozienice, powiat garwoliński, powiat kozienicki. Jest z nami także pan marszałek Rafał Rajkowski, serdecznie witam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Nasze grono zostało powiększone o panów radnych Sejmiku Województwa Mazowieckiego, pana Leszka Przybytniaka.
Witam bardzo serdecznie.
Witam pana Tomasza Śmietankę, który uczestniczył, i pana Krzysztofa Żuchowskiego. Z nami jest także pan poseł Grzegorz Woźniak, serdecznie witam. Witam wszystkich uczestników. Pozostali to są uczestnicy budowy tej przeprawy mostowej. Przypomnę, na ostatnim spotkaniu, które odbyło się w Kozienicach, został wyłoniony lider. Tym liderem został pan starosta Mirosław Walicki, starosta Garwolina. Pan starosta, na jego ręce wpłynęło pismo od ministra inwestycji, które zostało skierowane do pana wojewody Zdzisława Sipiery z wnioskiem o przygotowanie umowy na realizację przygotowań dokumentacji związanej z budową mostu w tej lokalizacji. Może, panie liderze, pan w szczegółach będzie dalej, bo pan jest tutaj menadżerem, a my uczestnikami. Panie liderze, proszę.
Witam Państwa. Mirosław Walicki, starosta garwoliński. dziewiętnastego września, tak jak pan starosta wspomniał, minister inwestycji i rozwoju przekazał całą dokumentację łącznie z pozytywną opinią ministra panu wojewodzie w celu dalszego procedowania dokumentacji, przygotowania dokumentacji. Tak jak pan starosta wspomniał, jest czterech, na dzień dzisiejszy czterech partnerów realizacji tej inwestycji. Powiat garwoliński, powiat kozienicki, miasto Kozienice i gmina Maciejo, gmina Kozienice i gmina Maciejowice.
Gmina Kozienice Mantra.
Jest nam niezmiernie miło, że, że jest dzisiaj z nami pan marszałek, bo zdajemy sobie wszyscy sprawę, że ta inwestycja jest przełomowa nie tylko dla naszych samorządów lokalnych, które są skupione wokół tego mostu, ale także dla całego regionu i, i całego Mazowsza.
Tak wstępnie się umówiliśmy i takie porozumienie, panie marszałku, podpisaliśmy, może nie porozumienie, a taki list intencyjny, że marszałek województwa wejdzie jakby w realizację tej inwestycji na etapie budowy. My tutaj dzisiaj spotkaliśmy się z panem marszałkiem, by rozmawiać o tym, by ten etap dokumentacji także był wsparty przez samorząd województwa mazowieckiego. Przechodzę od razu do konkretów, bo rozumiem, że to spotkanie też będzie miało charakter roboczy i bardzo apelujemy i prosimy w imieniu samorządów powiatowych i gminnych o to, żeby udział marszałka województwa w tej naszej wspólnej inwestycji, tak ważnej dla całego regionu, również całego Mazowsza i nie tylko, jakby zaprosić i, i prosić do tego, żeby ta współpraca była już od tego etapu.
Szanowni Państwo, tak żeby była jasność i konkrety z naszej strony, dzisiejsza konferencja będzie dotyczyła deklaracji ze strony samorządu województwa mazowieckiego, a raczej podtrzymania deklaracji dotyczącej budowy mostu zarówno przez wszystkich zainteresowanych, a więc przez wszystkie gminy i starostwa powiatowe, które, które będą budowały, które poprzez lidera, poprzez Starostwo Powiatowe w Garwolinie będzie jakby liderem, będzie budowało tak naprawdę, te, czy prowadziło tę inwestycję. Szanowni Państwo, ja na początku bardzo chcę podziękować za zaangażowanie moim kolegom radnym Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Tutaj ponad podziałami wiemy, że mosty mają, mają łączyć, a nie dzielić. I wiemy, wiemy, że w takim znaczeniu rozwoju zarówno gospodarczego, jak i połączenia dwóch powiatów, połączenia choćby i udrożnienia dróg w kierunku subregionu siedleckiego, to dla nas ważna rzecz i zdajemy sobie z tego sprawę, że to daje rzeczywiście takie wymierne, da, da wymierne efekty w postaci dobrej współpracy, nie tylko komunikacji, ale dobrej współpracy, rozwoju tego gospodarczego, o którym e, wspomniałem. dziesiątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku podpisaliśmy list intencyjny. List intencyjny pomiędzy wszystkimi zainteresowanymi stronami, a więc powiat kozienicki, garwoliński, gmina Maciejowice, gmina Kozienice, między województwem mazowieckim dotyczącej deklaracji z naszej strony o współpracy na rzecz budowy tego, tego mostu. Również, Szanowni Państwo, odnosząc się i składając, podtrzymując, co ważne, deklarację udziału finansowego samorządu województwa mazowieckiego, w naszych uzgodnieniach za każdym razem padała jasna, sztywna deklaracja. My Szanowni panowie starostowie, ustaliliśmy to przy stole, za co bardzo serdecznie dziękuję, że będziemy uczestniczyli pod wszak kilkoma warunkami finansowo. Pierwszym warunkiem, szanowni państwo, aby uzyskać to dofinansowanie, które my podpisując list intencyjny i podtrzymując deklarację, jest finansowanie budowy tego mostu w ramach projektu rządowego budowy mostów dla regionów. To jest finansowanie w osiemdziesięciu procentach tej inwestycji. Tu panowie starostowie, rozumiem, że ze mną się zgadzacie. Liczymy wszyscy na to, że rząd będzie finansował w osiemdziesięciu procentach i że, szanowni państwo, jak najszybciej rząd polski zadeklaruje poprzez promesę czy podpisanie umowy finansowanie w tej ilości, a więc też uwzględnienie tego w prognozie czy wieloletnich planach finansowych państwa, bo to jest bardzo ważne. Wydaje mi się, szanowni państwo, że samorząd województwa mazowieckiego, rozmawialiśmy z panem starostą e, również o tym, że będziemy w ramach tych dwudziestu procent, które umownie ustaliliśmy, że samorządy, wszystkie samorządy, łącznie z samorządem województwa mazowieckiego i wszystkimi zainteresowanymi samorządami, będziemy finansować z środków w ramach budowy tego, e, tego mostu wspólnie, że dziesięć procent tej kwoty będzie finansowane przez samorząd województwa mazowieckiego. Otóż miło mi też poinformować, że po rozmowach stwierdziliśmy, że niestety dzisiejszy stan finansów powiatów jest na tyle słaby i powiaty potrzebują większego wsparcia, zarówno powiaty, jak i gminy. Niestety obciążenia wynikające z wielu rzeczy, które dotyczą funkcjonowania samorządów, poszły w górę i choćby, szanowni państwo, o połowę się zmniejszyły kwoty dotyczące pieniążków potrzebnych na inwestycje tak ważne, czy to w inwestycje drogowe, czy choćby kwestie utrzymania szpitali, gdzie jest w obowiązku samorządów powiatowych również prowadzenie tego. Dlatego zdecydowaliśmy, że to będzie piętnaście procent, czyli siedemdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt pięć procent tej, tej kwoty. Myślę, że to siedemdziesiąt pięć procent kwoty, oczywiście dwadzieścia procent z, całość, z całościowej wartości tego, tego zadania. Okres wyborczy sprzyja pewnemu rodzaju e, obietnicom. I ja chcę powiedzieć wyraźnie, i, i ja chcę wyraźnie powiedzieć jedną rzecz.
Ale to się nagry nagrywa się, panie Miłoszu.
W zeszłym tygodniu odbyła się konferencja, gdzie, e, gdzie dotyczyło to spotkanie jakby opinii pana ministra Kwiecińskiego, tak rozumiem, dotycząca budowy tego mostu. Wiadomo, że to musi być złożony stosowny wniosek. On, jak rozumiem, został złożony do wojewody mazowieckiego. Natomiast ja wczytałem się w ten W ten dokument, który został podpisany, i tam był taki zapis, że to w zasadzie ta ocena nie powoduje żadnych skutków finansowych i oczekiwałbym dzisiaj od strony rządowej, żeby w tym okresie sprzyjającym, żeby dać dobrą informację dla mieszkańców Kozienic, powiatu kozienickiego, powiatu garwolińskiego, wszystkich tych gmin wchodzących, żeby podpisać jednak promesę, żeby podpisać umowę na finansowanie tego mostu w ramach też wieloletniej prognozy. Tu chyba nie ma co do tego e, uwag, jeżeli chodzi o nas, o nas radnych, bo na razie, szanowni państwo, to są deklaracje. Deklaracja jest zarówno ze strony samorządu województwa mazowieckiego, jak i strony rządowej. Ja chcę panu, państwu powiedzieć, że e, jeżeli chodzi o naszą stronę, przyjęliśmy stanowisko na zarządzie e, województwa mazowieckiego, gdzie wyraźnie w zapisie protokołu użyliśmy też, przedstawiliśmy wartość siedemdziesiąt pięć procent z tych dwudziestu procent i, i że też zobowiązujemy się do tego, że będziemy finansowali, a wszakże jednak pod warunkiem osiemdziesiąt procent ze strony rządowej, bo to, przypominam, jest program rządowy. Nie wyobrażam sobie, szanowni państwo, żeby okazało się po trzynastego października, po pierwsze nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie podpisali takiej umowy z wojewodą. Po drugie, nie wyobrażam sobie, żeby po trzynastego października okazało się, że strona rządowa na przykład będzie finansowała w pięćdziesięciu procentach, dlatego bardzo mocno też jako marszałek odpowiedzialny za inwestycje drogowe będę zabiegał o to, aby to nastąpiło jak najszybciej i o to również apeluję. A jak rozumiem, stosowny wniosek został złożony do wojewody. Czekamy na dobre informacje.
O, oczywi- oczywiście tak, panie marszałku, bo tak, przyszliśmy po drobne, a wychodzimy z większą kwotą, więc jesteśmy niezmiernie wdzięczni.
Bardzo dziękuję.
Oczywiście szliśmy tutaj, by rozmawiać jednak o tym udziale dokumentacji, natomiast ta deklaracja tych piętnastu procent jest dla nas wszystkich no, bardzo dużym, dużą radością i, i, i na pewno e, przyjmujemy ją z wdzięcznością.
No ja oczywiście nie jestem ani ministrem, to jest jak, jak to pan Kwieciński, mega ministrem inwestycji, rozwoju i finansów, ale przed chwilą, przepraszam, wyszedłem, bo akurat dzwonił wicewojewoda Standowicz, bo próbowałem się z nim skontaktować, odpowiada za od czasu spotkania, przekazania promesy, tego przyrzeczenia, co pan marszałek mówił, na finansowanie mostu, za realizację umowy.
Tak, tak.
I dzwoniłem dzisiaj od rana, żeby przyjechać do państwa, z, zapytać się pana wicewojewody, na jakim etapie to jest. Mówi Grzegorz, czekamy teraz na porozumienie między samorządami, które będzie przekazane o finansowaniu, ponieważ lider bierze na siebie kwestię odpowiedzialności, czyli daje tą głowę finansowo za to, jak on się rozliczy, mówi już z samorządami, to już nieważne, ale powiat garwoliński finansuje te dwadzieścia procent na projekt. Po drugie, czekamy na decyzję ministra finansów, pana Kwiecińskiego w tej chwili na zapewnienie finansowania tej inwestycji w planie wieloletnim i to za chwilę wykonam telefon do odpowiednich osób, które z panem Kwiecińskim, z panem ministrem, mam nadzieję, również przypomną tą naszą intencję szybko, bo mamy, szanowni Państwo, nieszczęście, powiem w tej kwestii, że mamy ten okres wyborczy i my się nie chcemy wpisywać naprawdę w kwestie wyborcze, bo no, akurat to mamy media, no ale róbmy to też poza kamerami, to co robimy do, do tej pory, bo to jest jedyna chyba szansa, jak pan marszałek podkreślił, sami Państwo chyba wiecie, że i mieszkańcy nawet podkreślali na spotkaniu w Maciejowicach, że jak zaprzepaścimy ten moment, to będziemy wszyscy sobie winni i uważam, że jego nie zaprzepaścimy. To deklaracja z mojej strony jako parlamentarzysty, który oczywiście będzie, to jest, tylko że ja nie mogę dać, dać głowy za to, co będą robili ministrowie, ale potem przypilnujemy tego u pana wojewody teraz, żeby pan starosta podpisał tą um, o umowę o, o finansowaniu. Tylko żeby to podpisać, jest potrzebny, ja nie wiem na jakim etapie są porozumienia między samorządami teraz, czy macie już wpisane porozumienie o finansowaniu, bo to musicie dać panu wojewodzie i y, postaramy się o zapewnienie przez ministra finansów, bo wtedy wszyscy będziemy już jak gdyby wiedzieli, że te osiemdziesiąt procent na sto procent, na, na sto procent mamy to osiemdziesiąt procent. W tym momencie Państwo się wy, również wywiązujecie, więc teraz jest potrzebny tylko dokument, bo jak się mówi, życie nie próżni, nie, życie próżni nie ma, więc ten, ten papier będzie jednak bardzo ważny i to na pewno zapewnimy.
My niemal na drugi dzień po, po przekazaniu spotkaliśmy się w, w starostwie w Garwolinie, w cztery, cztery samorządy, żeby ustalić te warunki finansowe. I na tym spotkaniu ten warunek, czy, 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 czy tą jeszcze możliwość na dzisiejsze spotkanie scedowaliśmy. Znamy już stanowisko sejmiku, pana marszałka. W związku z powyższym jak najszybciej przystępujemy do opracowania tego porozumienia.
Ja tylko chciałbym mieć jedną pewność i takie pytanie do pana starosty. Ja rozumiem, że ten wniosek dotyczy, na, dotyczy dokumentacji tylko. On, on opiewa, szanowni państwo, żebyśmy mieli jasność, na trzydzieści milionów.
Tak, oczywiście.
E, wartość szacunkowa tej inwestycji to sześćset pięćdziesiąt, taka, znaczy to ona może być oczywiście większa, to będzie zależało od, e, od kwestii potem przetargowych, tak, ale e, szanowni państwo, ja bym oczekiwał e, i w moim rozumieniu też e, i prośba do pana posła, e, pana starosty, również o to, żeby prowadzić rozmowy i podpisywać stosowne wnioski już na tym etapie dotyczące też zagwarantowania środków e, na realizację inwestycji, nie tylko na kwestię projektową, tak?
Można jeszcze, Panie Marszałku, jedno zdanie?
Bardzo proszę.
Iwona Kurowska, wicestarosta powiatu garwolińskiego, który jest liderem w tej inwestycji. Chciałam też zauważyć, że my mamy po swojej stronie dużo dłuższy kilometraż dróg dojazdowych, to jest sześć kilometrów. Po stronie kozienickiej jest jeden kilometr i mamy też zapewnienie strony rządowej, że będziemy mogli ubiegać się O finansowanie tych dróg w ramach Funduszu Dróg Samorządowych, bo to jest też oczywiście dużo większy, sześć razy większy koszt dróg dojazdowych niż po stronie kozienickiej.
Mhm.
Ale mamy tego świadomość, jesteśmy na to gotowi, uważamy, że ta inwestycja jest naprawdę kluczową dla rozwoju naszego powiatu i jesteśmy gotowi na to, żeby ten trud podjąć, stąd też nasza rola, rola lidera. Zabiegaliśmy też i będziemy zabiegać o to, żeby ten most dostał status mostu strategicznego. Tu też będziemy rozmawiać ze, z przedstawicielami
Ministrem obrony.
Tak.
Mhm.
wojska, tak, żeby Obrony Narodowej, ministerstwa, żeby, żeby ten most miał taki status, ale to jest jakby kwestia przyszłości, jeszcze nie
Tak. Tak jest.
Wiadomo, o co chodzi.
wiem.
Tak, oczywiście. Jest z nami jeszcze pan dyrektor Tomasz Lewandowski, Departament Infrastruktury, który od początku również jakby prowadzi te wszystkie rozmowy z samorządami.
Dzień dobry. Przedmiotem umowy będą, będzie most z dojazdami do najbliższych dróg publicznych.
Tak jest.
Natomiast to, o czym pani starosta mówiła, to są odcinki dróg poza projektem Mosty dla Regionów, tak zrozumiałem, które będą współfinansowane przy udziale programu rządowego. I te, i te
Rozumiem.
Tak jest.
odcinki, czyli po stronie garwolińskiej sześć kilometrów, po stronie kozienickiej kilometr, nie są objęte naszym porozumieniem.
Tak jest. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie chcę podziękować wszystkim radnym Sejmiku Województwa Mazowieckiego, obecnym tutaj też na, na tej sali w szczególności, bo to są radni, którzy pochodzą z naszego terenu.
Wszystkie trzy kluby. Wszystkie trzy kluby.
Tak, wszystkie, wszystkie trzy kluby reprezentowane przez wszystkie
Trzy kluby, tak. Symbolicznie.
Tak, wszystkie, które są reprezentowane w sejmiku.
trzy, trzy, trzy kluby i, i no i cóż, szanowni
Symbolicznie.
O tak, będzie nam miło bardzo.
państwo, no i szanowni państwo, tak jak powiedziałem, mosty powinny łączyć, nie dzielić. Także realizujemy ten projekt. Prośba tylko do strony rządowej, aby rzeczywiście postarać się to zrobić jeszcze w tym ważnym okresie wyborczym, bo składane deklaracje są tylko deklaracjami, a ja myślę, że następnego, następnego dnia albo panie dyrektorze, bądźmy przygotowani, żeby taką deklarację podpisać, czy umowę stosowną zaraz po uzyskaniu informacji, że strona rządowa zabezpiecza w ramach promesy finansowanie tego mostu na poziomie osiemdziesiąt procent.
Papier jest papieżem.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja osobiście reprezentuję sektor rolny. Jestem przewodniczącym Komisji Rolnictwa i Terenów Wiejskich Województwa Mazowieckiego i ogromnie się cieszę, że taka inwestycja została już w głowach tutaj mieszkańców została podjęta.
Ty mówiłeś o tym moście Możesz wtrącić, że samorząd przyznaje.
Cieszę się ogromnie, bo wiemy wszyscy bardzo doskonale, że tylko inwestycje infrastrukturalne potrafią tworzyć wielkie rzeczy w regionie.
Jest obecny. To też było przecież z samorządem Lubelszczyzny.
I myślę, że ten most ma takie, taki cel i takie zadanie. I powiem szczerze, że Województwo mazowieckie w wielu kwestiach dotyczących współpracy, współpracy z województwami ościennymi działa i czasami ubolewamy jako radni nad tym, że my jako samorząd województwa wydajemy środki celowe, natomiast wielokrotnie jest tak, że nie ma porozumienia z drugiej strony do realizacji dalszej części. Natomiast tutaj się ogromnie cieszę, że, że jest to porozumienie i naprawdę życzę, by, by ta inwestycja powstała. Myślę, że powstanie niezależnie od podziałów, także będzie wszystko ok. Ja ogromnie dziękuję jeszcze raz i życzę, życzę ogromnie sukcesu przede wszystkim Gar- Garwolinowi po to, żeby, żeby nie ustał w działaniach. Życzę, żeby te działania były naprawdę, naprawdę, naprawdę.
Na słabego nie wyglądam.
Nie, widać, że, że człowiek mocny, także dziękuję jeszcze raz, wszystkiego dobrego życzę.
Ja pełnię z kolei funkcję wiceprzewodniczącego Komisji Zdrowia Sejmiku Województwa Mazowieckiego, a w chwilach wolnych od bycia radnym i bycia w Sejmiku jeszcze ciągle pracuję praktycznie jako lekarz. Jeżdżę też w pogotowiu w Garwolinie i kilkakrotnie jeździłem karetką do szpitala w Kozienicach, żeby zawieźć chorych z udarami z Garwolina, albowiem na terenie powiatu garwolińskiego takiego oddziału nie ma, więc yy, mam nadzieję, że ten most poza znaczeniem gospodarczym, znaczeniem łączenia ludzi, które jest szalenie, ist- szalenie istotne i nie do przecenienia, yy, o którym wspominał yy, pan marszałek, będzie miał również ten walor, że pomoże również tym naszym mieszkańcom, którzy będą mieli problem medyczny, bo pewnie w naszym szpitalu, w szpitalu w Garwolinie są takie oddziały, chociażby hemodynamika, której nie, nie ma w Kozienicach.
Dobrze, okej.
Z kolei Kozienice mają neurologię, której my nie mamy.
Dokładnie.
A zarówno zawał mięśnia sercowego, jak i zawał mózgu, czyli zwany popularnie udarem, są stanami chorobowymi, które wymagają szybkiej i nagłej pomocy. A ten most umożliwi skrócenie dojazdu i, i na to bardzo liczę. I jako mieszkaniec powiatu garwolińskiego, no bo w tej roli też przecież muszę się wypowiedzieć, będziemy trzymali kciuki i stymulowali naszego pana lidera starostę, żeby wszystko się udało.
Może dwa słowa ze swojej perspektywy samorządowca lokalnego pięciu kadencji. Zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców, myśmy zawsze w swoich planach rozwojowych te mosty, ten most widzieli i planowali, ale mieliśmy świadomość, że bez wsparcia centralnego nie będzie żadnej możliwości zrobienia takiej dużej przeprawy. I oto nadarzyła się okazja, program rządowy Mosty dla Regionów. Jeszcze jako burmistrz gminy Kozienice w zeszłym roku wystąpiłem do pana premiera z deklaracją gotowości gminy Kozienice do przystąpienia do programu rządowego. Odpowiedź była pozytywna. Z tego co wiemy, jesteśmy praktycznie w programie pilotażowym. Jestem przekonany, że to porozumienie ponad podziałami, które będzie łączyć, spotka się z dużą aprobatą mieszkańców, bo ta inwestycja jest bardzo i długo oczekiwana. Dziękuję bardzo.
Pragnę też zwrócić uwagę, że tak jak tu koledzy mówili, duża część inwestycji jest po stronie Garwolina sześć kilometrów, u nas około kilometra, ale strona kozienicka angażuje się finansowo, bo rozmawiamy o finansowaniu dokumentacji nieproporcjonalnie do dróg, tylko pół na pół, czyli pół strona kozienicka, pół strona garwolińska. Jest to też taki gest wsparcia dla naszego lidera, który wziął na siebie tą część organizacyjno-administracyjną. Natomiast my chcemy także wspomóc tą inwestycję od strony finansowej, tak żeby rzeczywiście to dopiąć i wspólnie jest szansa na to, że ten duży projekt infrastrukturalny, który pewnie wpłynie na pokolenia, na nasze regiony, że dojdzie do skutku i w ciągu tych najbliższych kilku lat będziemy mogli się z tego mostu cieszyć. Dziękuję uprzejmie.
Liczymy na to, że będzie zrealizowana ta inwestycja, gdyż połączy nie tylko nasze gminy, tutaj gmina Maciejowice, gmina Kozienice, ale także starostwa Mazowsze i centralną Polskę. Także liczymy na to, że będzie zrealizowana. Mamy swoje rodziny po obydwu stronach Wisły, także przyczyni się do rozwoju, ale także takich względów też społecznych. Także liczymy, że dojdzie do skutku. Dziękuję.